Zapraszam Was do Premier League, gdzie wydać milion funtów to jak nic. W Anglii kasa na nowych piłkarzy płynie szerokim strumieniem co okienko, a beniaminkowie nie chcą być w tyle i też wydają. Pamiętacie? Na pewno pamiętacie, bo to było przed chwilą, jak pojawiły się doniesienia, że Sunderland złożył ofertę za Marcina Bułkę i zaczęło się narzekanie, że co? Sunderland? Przecież on miał do Manchesteru United iść albo Chelsea, a nie jakieś tam beniaminki. Ostatecznie Bułka wylądował w Beniaminku, ale w Arabii Saudyjskiej. A Sunderland? No właśnie. Pokazuje swoimi działaniami na rynku transferowym, że oni chcą w tej Premier League to zostać trochę na dłużej niż na jeden sezon. W tym okienku już zdążyli pobić swój rekord na najdroższy zakup. 31,5 miliona euro powędrowało na konto Strasburga za Habiba Diarrę. To 21-letni środkowy pomocnik z Senegalu. Cieszę się i jestem podekscytowany tym, że zostałem czarnym kotem i nie mogę się doczekać, gdy w końcu zagram na Stadium of Light przed naszymi kibicami. Gwarantuję, że dam z siebie wszystko dla tej drużyny i do końca będę walczyć o te barwy w Premier League. Jestem gotowy na to wyzwanie i już nie mogę się tego doczekać. Tak przywitał się Diarra z kibicami Sunderlandu. Klasyczna gadka piłkarza po transferze do nowego klubu. W każdym razie ma on być następcą Joba Bellinghama sprzedanego do Borussii Dortmund. Za prawie 25 milionów euro do Beniaminka trafił z Brighton Simon Adingra. W byłym klubie Jakuba Modera wystąpił w 73 meczach, strzelił 12 goli i zaliczył 5 asyst. On jest na takim etapie swojej kariery, że chce grać regularnie. My, biorąc pod uwagę konkurencję na skrzydłach, nie możemy mu tego zagwarantować w Brighton. Transfer do Sunderlandu daje mu taką możliwość, powiedział trener Mew Fabian Hürzeler. Do tego Czarne Koty wydały 23 miliony euro na kolejnego środkowego pomocnika, Francuza Enzo Le Fée. On już grał w Sunderlandzie na poziomie Championship, a teraz został definitywnie wykupiony z Romy, w której nie zaistniał. Do tego 37 milionów euro poszło na duet z Ligi Belgijskiej, Talbiego i Sadikiego. Obaj mają po 20 lat, są uważani za spore talenty, a teraz czeka ich wielki przeskok w karierze na boiska Premier League. Do tej pory w tym okienku Sunderland na nowych piłkarzy wydał już, trzymajcie się mocno, prawie 116 milionów euro. Czy to wystarczy do zapewnienia sobie spokojnego bytu, a nie walki o utrzymanie? No takie Leeds przy Sunderlandzie to wypada bardzo blado, bo na wzmocnienia do tej pory wydało tylko prawie 36 milionów euro. Najwięcej z tej sumy poszło na podopiecznego Kosty Runjaicia z Udinese, Jakę Biola. To środkowy obrońca o świetnych warunkach fizycznych, reprezentant Słowenii. U byłego trenera Pogoni i Legii grał właściwie wszystko od dechy do dechy. Patrzy się na niego i człowiek myśli sobie, to jest gość stworzony pod pojedynki w Premier League. Kawał takiego fizycznego byka. W Serie A miał 93% wygranych pojedynków w powietrzu. W poprzednim sezonie ligowym na włoskich boiskach zobaczył aż 11 żółtych kartek. Skończyło się też jedną czerwoną. On po prostu jest gotów zrobić wszystko, żeby odebrać rywalowi piłkę. Sprawdzi się chłopak Zobaczycie. Do tego prawie 12 milionów euro wydane na Gabriela Gudmundssona z Lille, ale nadal do Sunderlandu nie ma podjazdu, za to Burnley jest już bliżej. Tego lata pękły prawie 74 miliony euro, też grubo. Najwięcej, bo 15 milionów kosztował skrzydłowy Lazio Loum Tchaouna. W Serie A 24 mecze i 1 gol. Wcześniej występował w Salernitanie i tam z liczbami było już lepiej. 14 milionów euro działacze Burnley zdecydowali się przeznaczyć na wykupienie Bashira Humphriesa z Chelsea. Natomiast 10 milionów kosztowało wykupienie Marcusa Edwardsa ze Sportingu. No trochę tego siana na nowych poszło, ale najgłośniejszym nazwiskiem, jakie zawitało do Beniaminka, i tak jest 35-letni Kyle Walker. On ostatnio biegał po boiskach Serie A w barwach Milanu i to z mocno średnim skutkiem. Łącznie 16 występów i jedna żółta kartka. A teraz powrót do Premier League. Burnley w zeszłym sezonie było znakomite. Opierali się na niesamowitej grze obronnej. Już nie mogę się doczekać, aż dołączę do drużyny i dodam swoje umiejętności i doświadczenie do tej ekscytującej drużyny, powiedział Walker. Zobaczymy, czy oglądanie jego gry będzie równie ekscytujące dla kibiców Burnley. No dobra, to zajrzyjmy teraz do Bundesligi, bo tutaj też potrafią kilka ładnych milionów Beniaminki wydać. Polskiego kibica powinien szczególnie interesować ten Beniaminek z Kolonii, bo przecież do niego tego lata trafił na wypożyczenie Jakub Kamiński. Miejmy nadzieję, że tutaj polski skrzydłowy w końcu rozwinie nomen omen skrzydła na całego i pofrunie nam polski orzeł. W tym okienku koziołki wydały 10 milionów euro. Jest różnica w stosunku do klubów z Premier League i ich wydatków, co? Najwięcej, bo 5,5 miliona poszło na środkowego pomocnika Isaka Johannessona. Ostatnio Islandczyk był klubowym kolegą Dawida Kownackiego w Fortunie Düsseldorf. W 32 meczach drugiej Bundesligi zdobył 11 goli i zaliczył 6 asyst. Zdarzyło mu się też oczywiście asystować przy trafieniach właśnie Kownasia. No to teraz Johannesson pozna smak rozgrywek na szczeblu wyżej. Jeszcze mniej na transfery wydało w tym okienku HSV, które przecież do Bundesligi wróciło po długiej, siedmioletniej przerwie. W Hamburgu najwięcej, bo 2,5 miliona euro wydano na francuskiego napastnika Ryana Philippa. Taki trochę lepszy Alfarela z niego. Facet strzelał jak z karabinu w Luksemburgu, a potem dostał szansę w Eintrachcie Brunszwik. Też szło mu nieźle i teraz będzie biegać po boiskach Bundesligi. Ale do ofensywy Hamburga trafiło też duże, znane nazwisko. 31-letni Yusuf Poulsen, 425 meczów w barwach RB Lipsk. Grał tam od sezonu 2013-2014, gdy byli na poziomie jeszcze trzeciej Bundesligi. Dla klubu Red Bulla strzelił 95 goli i zaliczył 66 asyst. Najmocniejszy sezon na boiskach Bundesligi w wykonaniu Duńczyka to 2018-2019, 15 goli w 31 meczach. W ostatnim sezonie grał już mało, strzelał też mało, zaledwie dwie bramki w 22 występach, ale dla Beniaminka powinien być cennym wzmocnieniem składu. A na Półwyspie Apenińskim, panie, to jak tam wydają te Beniaminki?
W Serie A beniaminki działają bardzo oszczędnie. Najwięcej wydała Pisa, 5 milionów euro. Przypominam, że z tym klubem jest łączony wciąż Paweł Dawidowicz. Na drugim miejscu pod względem beniaminkowych wydatków jest Cremonese. Tutaj poszło niecałe 5 milionów eurasów. Natomiast Sassuolo na razie wydało tylko 3 miliony euro na jednego piłkarza, Tarika Muharemovicia. Czyli łącznie beniaminki Serie A nie wydały nawet w połowie tego, co samo Leeds. Cóż, w La Liga to wygląda jeszcze śmieszniej. Trzy tamtejsze beniaminki, Levante, Elche i Real Oviedo, łącznie na transfery wydały 3 miliony i 100 tysięcy euro. Przynajmniej tak twierdzi Transfermarkt. Ale bida, panie. A najgłośniejsze nazwisko to Salomon Rondon, wypożyczony przez Oviedo z Meksyku. Wkrótce 36 lat na karku. Ten chłop pamięta jeszcze czasy tej silnej Malagi z Van Nistelrooyem, Cazorlą, Joaquinem, Isco, Baptistą. Potem strzelał w Rosji, Anglii, Chinach, a teraz na stare lata znowu sobie popyka z Cazorlą w La Liga. Fajnie, nie? No dobra, i żeby nie było, że ja tak celowo pomijam ligę, bo tu na pewno są widzowie, którzy lubią to francuskie granie, prawda? Jeżeli jesteście, jeszcze nie subujecie, to koniecznie musicie zostawić suba na kanale zza połowy. Spośród francuskich beniaminków najwięcej kasy wydało Paris FC, 18 milionów euro. Za taką kasę można już zrobić całkiem niezłe wzmocnienia, prawda? Za 9,5 miliona przywędrował ze Stade Reims 19-letni Noah Sangui, a 7 milionów powędrowało na konto Nantes za Mosesa Simona. Ten nigeryjski skrzydłowy miał przecież nawet epizod w Levante. Nie wiem, czy ktoś pamięta. No to zobaczymy w takim razie, jak Kopciuszek z Paryża, Beniaminek, przeciwstawi się temu katarskiemu gigantowi z Paryża. No to co? Przelecieliśmy przez największe zakupy Beniaminków w ligach top 5 i teraz czekamy, bo przecież okienko cały czas jest otwarte. A my jesteśmy otwarci na łapy w górę i suby od Was. Dzięki wielkie, do zobaczenia już wkrótce. Pa!